Pokazy rzeźby w drewnie to jedna z wielu atrakcji, jaką oferuje olsztynecki Skansen. To także niepowtarzalna okazja, by zobaczyć na żywo, jak powstają prawdziwe dzieła wykonywane własnoręcznie przez artystę.
W dni weekendowe pokazy te prowadzi pan Zbigniew Małkowski, członek Stowarzyszenia Twórców Ludowych, a przez cały tydzień swoje rzeźby demonstruje pan Adam Ekiert.
Pan Adam Ekiert swoje prace prezentuje w sklepiku z pamiątkami, który znajdziemy od razu, gdy tylko przekroczymy bramę ze wsi Borki. Adam Ekiert pochodzi z uzdolnionej rodziny rzeźbiarskiej z Nidzicy. Rzeźbi średniowiecznych rycerzy, mnichów, mieszczan, scenki obyczajowe, a także świątki. Ma też w kolekcji wojów grunwaldzkich. Co pan pięknego tutaj tworzy?
W tej chwili robię jabłuszka z drewna. Jeszcze Chińczycy mnie nie podrabiają, także to jest pamiątka z Mazur. A poza tym robię, na co mam natchnienie.
A czy rzeźbiarstwo to jest trudna sztuka?
Dla mnie jest łatwa, dla niektórych trudna. Mi się zdaje, że trzeba się z tym urodzić.
Mieć ten talent.
No, talent też, ale pracowitość najważniejsza. I trzeba po kimś odziedziczyć. Ja odziedziczyłem to po Matula to malowała te obrazki świętej pamięci. A nas trzech braci było i każdy rzeźbił.
Polska rzeźba ludowa to historycznie najstarsza dziedzina sztuki ludowej rozwijająca się na ziemiach polskich wśród niższych warstw społeczeństwa od końca średniowiecza do połowy XX wieku. Podstawowym materiałem polskiej rzeźby ludowej było drewno. Rodzaj wykorzystywanego drewna zależał od typu rzeźby. Monumentalne figury i krzyże wykonywano zwykle z dębiny lub sośniny. Małe figurki wykonywano z drewna miękkiego i pozbawionego słojów, czyli lipy, olchy, topoli. Szczegółowe informacje na temat pokazów rzeźbiarstwa znajdziecie Państwo na stronie internetowej muzeumolsztynek.com.pl.